Cześć, yy, dzisiaj wam opowiem o, znaczy pokażę wam różne rzeczy yy, Violetty. Nic lepiej nie będę teraz mówić, bo no, no wiecie, będę wam po prostu pokazywać i może coś wam tam powiem, yy, jakiś tam plan lekcji jak będzie albo coś, yy, no takie komplementy jakby to wam będę mówić, ok? Yy, pokażę wam te rzeczy z Violetty, które mam, ok? Ok. To patrzcie. I ja wam na razie nic nie będę mówić, ok? No. To jest teczka Violetty, która kupiłam za pięć sześćdziesiąt. pięć sześćdziesiąt ją kupiłam, bardzo fajna. Yy, zaraz wam pokażę. To, to jest tak, na taką gumkę, tutaj jest taka różowa. Tu ma, tu taki jest obrazek, a tu taki jest. Okej, okay. To go otworzymy. Tu kartki sobie tak włożyłam. To jest akurat ten plan lekcji. Okej. Teraz wam następną rzecz pokażę. Za kulisami. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz. No to popatrzcie. Ten plakat y, mam akurat na ścianie, to wam zaraz go pokażę, ale najpierw wam pokażę te naklejki, ok? Y, dużo już wykleiłam. Y, no, dużo, bardzo dużo. To akurat kosztowało czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, zaraz wam pokażę nasz plakat. To jest akurat ten na samej górze. Um, najlepszy plakat, który <laughs> mam w tym pokoju. Okej, okay. Zaraz wam następne rzeczy pokażę. To jeszcze mam parę rzeczy. Tak jak ta gazeta, którą zaraz wam pokażę. Kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a do tego był dodatek, zaraz go pokażę. To był taki mały pamiętniczek.
Następną rzecz pokazuję. Oto jest segregator Violetty, a w tym są karteczki Violetty. Yy, tylko takie jakby trzymam, tak jakby mam ich parę, ale takich samych. To są, to jest mała karteczka Violetty. To jest duża. To jest też duża. I dalej mam z czegoś innego, tak, karteczki, tak? Yy, zaraz wam yy, jeszcze coś pokażę. Dziennik Violetty, bardzo, bardzo, bardzo fajny. Yy, on kosztował akurat dwadzieścia pięć czy dwadzieścia cztery, tak? Tutaj, tutaj, tutaj jest zdjęcie Violetty. Zaraz je pokażę, bo o tutaj jest na magnes. No, on jest bardzo fajny. No i jeszcze wam chciałam o czymś powiedzieć. Chciałam wam powiedzieć, że na Disney kropka p l jest jakiś tam konkurs, na którym można wygrać pełno rzeczy Violetty. I właśnie mm, można wygrać też bilet do Rzymu na koncert. Ja już wygrałam, mam go ze sobą, tylko kurde, nie wiem, gdzie on jest, to innym razem wam pokażę. Pa, pa!